Czuwaj, nazywam się Włodzimierz Domek, jestem harcmistrzem, instruktorem hufca ZHP Koronowo i zostałem poproszony przez druhnę Marysię Osowską, która jest teraz na kursie przewodnikowskim, o to, żeby odpowiedzieć na szereg pytań dotyczących pracy instruktorskiej, wychowawczej. No, katalog pytań jest bardzo duży i gdybym chciał na to wyczerpująco odpowiedzieć, no zajęłoby to dużo czasu. Ja spróbuję skoncentrować się na tych najważniejszych. Jak druh definiuje rolę wychowawcy w pracy z grupą? Jakie są najważniejsze cechy dobrego wychowawcy? W jaki sposób wychowawca może budować autorytet wśród wychowanków? Jakie doświadczenie najbardziej ukształtowało druha podejście do wychowania? Co jest dla druha najtrudniejsze w roli wychowawcy, a co daje najwięcej satysfakcji? W jaki sposób wychowawca może inspirować, motywować harcerzy do działania? No, temat rzeka. Każdy, kto jest instruktorem harcerskim, wie, że ile instruktorów, tyle różnych odpowiedzi. Natomiast praca z grupą to przede wszystkim inspirowanie grupy. Dobry wychowawca, dobry instruktor to ten, który otacza grupę swoją opieką, który dba o jej bezpieczeństwo, a potem indywidualizuje pracę z poszczególnymi harcerzami. Każdy harcerz jest inny, szczególnie teraz. Każdy ma jakieś cechy pozytywne, które trzeba odkryć. Często to jest tak, to właśnie w harcerstwie odkrywane są pewne fantastyczne cechy dzieci i młodzieży, które normalnie w warunkach szkolnych nie uaktywniły się z różnych przyczyn. To ja tutaj nie chcę za bardzo w ten temat wchodzić. Harcerstwo to szkoła samodzielności, szkoła dyscypliny, nie ukrywajmy. Natomiast wychowawca sprawuje rolę wodza. Ja sam miałem to szczęście, że na swojej drodze spotkałem takich niesamowitych instruktorów. No, szczególnym instruktorem dla mnie był nauczyciel historii jednocześnie, pan Wojciech Oskwarek, który w momencie, kiedy byłem uczniem 8 klasy szkoły podstawowej w Bydgoszczy, w szkole podstawowej numer 59, zlecił mi zorganizowanie biegu patrolowego dla całego szczepu, a szczep liczył 700 osób. I dał mi do wykorzystania na punktach patrolowych nauczycieli. Sam musiałem zrobić plan biegu przez kalkę. Kto to teraz wie, jak to się robiło. Powielało się plany przez kalkę. Sam musiałem sformułować pytania. Sam postawiłem wszystkich nauczycieli, najpierw im tłumacząc, jakie zadania, i sam dbałem o to, żeby ten bieg przebiegał sprawnie. No i sam podsumowałem, podając wyniki mojemu instruktorowi. To był chyba taki moment przełomowy, gdzieś tam na początku mojej drogi harcerskiej. Samym instruktorem zostałem w 77 roku w Funce. To były inne czasy, inne realia, ale dzieci się nie zmieniają. Zmieniają się narzędzia, którymi się posługują. Teraz zamiast liczydeł macie iPhony, komóreczki. Natomiast generalnie dzieci są takie same. Te obecne są przytłoczone ilością informacji, ale jeżeli chodzi o ten taki rozwój, no to chyba się niewiele różnią od swoich poprzedników sprzed 30-40 lat. Co jest najtrudniejsze w roli wychowawcy? A co daje najwięcej satysfakcji? Najtrudniejsze jest dotrzeć do tego indywidualnego harcerza, zucha i odnaleźć te jego dobre cechy. To jest najtrudniejsze zadanie. A największa satysfakcja wiąże się właśnie z tym, że nagle okazuje się, że odkrywasz coś takiego i nagle widzisz, że to dziecko niczym kwiat z takiego pączka rozkwita, fantastyczny kwiat. I to jest ta radość instruktorska. Jak wychowawca może inspirować, motywować harcerzy do działania? Nic nie zastąpi pochwały, nic nie zastąpi indywidualnej rozmowy, bo możecie stanąć przed frontem drużyny i powiedzieć: druh Domek zrobił to dobrze, ale jak staniecie i weźmiecie druha Włodka na bok i powiecie: druhu, fajnie to zrobiłeś, liczę na to, że uda ci się następne rzeczy fajnie zrobić, to jest to takie najlepsze podejście do dziecka, indywidualne. Ja patrzę na zegarek tutaj, bo czas mi się kurczy, a dużo jest do powiedzenia. Na resztę pytań odpowiem w drugim odcinku.